Dobra, jest to z serii Not My Job. Pokażę wam, bo jesteśmy tutaj na pokoju, robimy zupełnie inne prace, ale e, dojrzałem za półkami, które tu wisze, wisiały. E, dziurki nakręcone, widzicie, stare kołki. Była dziurka tak jak tutaj, ta na przykład. I ta tutaj. I przy nich było napisane Do not drill electric cable. I strzałka przy tej dziurce. <clears throat> Wy gościu, to jak to jest? Przekręcił dziurkę i napisał, żeby, żeby uważać, a to było za, za tą grubością półki. Odkułem to oczywiście, bo nie lubię takich rzeczy zostawiać. I zobaczcie, co, co odkryłem. Przewiercony kurwa kabel i koleś to zostawił, nie? Działało co prawda chyba z pięć lat. Teraz robimy tutaj remont, będziemy ten pokój malować. Ale jaja, jaja, po prostu jaja. Jeszcze raz jaja. Także not my job. Uważajcie po prostu, chłopaki, jak coś odkryjecie, lepiej to sprawdzić, bo skończycie pokój i będzie lipa. Nagle przestanie gniazdko działać na przykład. Hej, pozdrawiam, miłego dnia.